Też chociażby w mojej książeczce od tyranii dwadzieścia lekcji z dwudziestego wieku Timothy Snyder przeczyta wam radę trzynastą. Cytuję, no nowy cytacik będzie, będzie. Władze chcą, żebyś sflaczał w fotelu, wyładowując swoje emocje w kierunku ekranu. Wyjdź na zewnątrz, udawaj się w nieznane miejsca z nieznanymi ludźmi, poznawaj nowych przyjaciół i chodźcie wspólnie na marsze. Koniec cytatu. No właśnie, prawda? Dzisiaj mamy ten cały Facebook, ten ściek informacyjny i takie miejsce, gdzie ludzie mogą się boksować z rzeczywistością, a jak się już wyboksują, to, to wychodzą już na nic, nie mają siły i ochoty. A real to jest real, prawda? Realny świat, realne nauczanie, realne spotkania. No a ludzie uważają, że jak sobie tam pykną, w, no to, no to, no to sprawa jest załatwiona i tak niestety nie jest. Realna, realna jest siła, prawda? Realna siła, realny świat. No i efekt tego, słuchajcie, efekt tego oczywiście, tego co my robimy z Unią, już mamy, bo za chwilę będzie ban na fundusze unijne, właściwie to on już jest, bo jak wiemy, ten Krajowy Program Odbudowy to wisi w powietrzu. <laughs> Przepraszam, <clears throat> to ja może lepszy śmiech włożę. Wisi w powietrzu. No tak jest, tak jest, no prawda, tutaj cwaniaki myśleli, że będą grali tak z Brukselą, z profesjonalistami, jak sobie to grają w Polsce. Oni tam, prawda, genialnie, w czystych rękawiczkach, poczekamy, pożyjemy, zobaczymy, a za chwilę to wam w ogóle zbanujemy. pięćdziesiąt miliardów złotych, przypomnę, to jest mniej więcej. Z tego, z tego dwadzieścia trzy i dziewięć miliardów dotacji i trzydzieści cztery i dwa pożyczek. O, tu ciekawe z tymi pożyczkami, bo się pojawia, pojawia się wątek chiński. Podobno mamy pożyczać w Chinach. To jest, słuchajcie, już w ogóle normalnie, słuchajcie, no, jawna zdrada, bo ani Europa, ani NATO, ani Stany Zjednoczone nam nigdy tego nie wybaczą. Bo jak wiecie, Chiny nikomu za darmo nie pożyczają, nie w tym sensie, że pożyczają za procent, ale to jest narzędzie chińskiego wpływu politycznego, więc jak my tu chcemy sobie zostać chińskim, chińskim dywersantem w środku Europy, no to słuchajcie, czarno to widzę, czarno to widzę, tak? Czarno to widzę bardzo, jeżeli to jest pomysł, a wcale wierzę, że to jest pomysł, prawda? Bo oni się tam na pewno zorientowali, że Unia nam tą kasę już zbanowała i to nie tylko z Krajowego Programu Odbudowy, ale właściwie za chwilę wszystkie fundusze unijne. Dlaczego zbanowała? No dlatego, kochani, że jeżeli pójdziecie do banku i będziecie chcieli pożyczyć nawet pięć tysięcy złotych, a jak będziecie chcieli pożyczyć na przykład pięć miliardów dolarów, to w szczególności, i powiecie tam w banku, że owszem, wy to podpiszecie może umowę, ale tam w tej umowie to będzie napisane, że oddamy albo nie oddamy, a jak nie oddamy, to nam się nie będzie chciało, ale w ogóle to nas nic nie obowiązuje, no to myślicie, że oni wam pożyczą, prawda? No raczej wam nie pożyczą. No i No i tak to właśnie jest, prawda? Tak to właśnie jest. A mieliśmy dostać na odporność, na resilience, na transformację energetyczną, na zieloną, inteligentną mobilność, na efektywność, dostępność ochrony zdrowia, ha, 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 prawda? Ochrona zdrowia, no właściwie o co chodzi, prawda? I tak dalej, i tak dalej. No i nie dostaniemy nic po prostu, bo nie możemy dostać, no bo przecież no to byłoby samobójstwo dla Unii, prawda? Chociaż jest oczywiście taka, chociaż jest oczywiście taka, taka, taki pomysł, taka, taka koncepcja, że rzekomo oni tam w Unii nas mają już dosyć i że nam dadzą i coś tutaj pomachamy i, i znowu ich wielki nasz naczelnik, towarzysz, przepraszam za wyrażenie, wydyma, prawda? Ale ja myślę, że, że oni mają już dosyć bycia dymanymi i, pardon, i, i mają już dosyć, prawda? Tak to można. To też kolejne nieporozumienie, bo nam się wydaje, prawda, że nas tam na Zachodzie postrzegają jako, że są źli, ale my akurat, ja, moja rodzina jesteśmy dobrzy. Ale oni nas patrzą w ogóle, prawda, jako Polaków. No jak się wam to podoba, a najwyraźniej się podoba, co widać w sondażach, no to, to, to wasz, wasz problem, prawda, wiśta wio, łatwo powiedzieć, <laughs> kto pamięta, serial Droga, prawda, dawno, dawno temu. Prosimy bardzo, nie trzymamy, bo nie możemy trzymać, tak. Co dalej będzie, słuchajcie, to, yy, to znowu optymista powie, że jakoś to będzie, bo przecież wyszło sześćdziesiąt tysięcy ludzi i Unia nas uratuje. Nic na, na to oczywiście nie wskazuje. Zresztą, yy, zresztą pamiętam w tej książce Scrutona, to on tak fajnie analizował, dlaczego, skąd się w ogóle bierze ten, ten niesamowity optymizm u ludzi w ogóle, przecież to Brytyjczyk, prawda? On też najwyraźniej, widzicie, padł tą ofiarą swojego optymizmu, że, że Brexit to będzie taki dobry dla Wielkiej Brytanii. No więc, no więc on między innymi tam stawia taką tezę, że optymiści to są trochę tacy jak gracze w kasynie. O, gracze w kasynie są klasycznym według niego przykładem optymistów. Oni zawsze wierzą, że ten kolejny rzut to jednak oni się odegrają, prawda? No i jeszcze spróbujemy, jeszcze będzie, to już jest już za chwileczkę, już za momencik. Przy, przy czym to jest oczywiście związane z dalszym inwestowaniem swojego czasu, pieniędzy, życia w, w tą grę, prawda? W te, w te reguły, które narzuca kasyno, a nie podejmowanie jakichś własnych działań, o których chociażby tutaj mówi w O tyranii Timothy Snyder. No i my też tak uważamy, że, że jakoś to się zmieni, że jakoś to będzie. No i coraz, coraz bardziej jest ta żaba rozgotowana, już jest właściwie całkowicie ugotowana. No i też ciągle słyszymy, czytamy, że to jest kolejny krok, że zdążamy, że grozi nam, że... No i tak można, słuchajcie, rzeczywiście, prawda? Nie wiem, nie wiem jak długo tak ciągnąć. Zdążamy, grozi nas i tak dalej, i tak dalej. Przypomina mi się też taka książka, o której kiedyś mówiłem, którą, którą lubiłem, ale którą komuś chyba niestety pożyczyłem, Curzio Malaparte, takiego włoskiego pisarza. Kaput chyba się nosiła nazwę. Ona opowiadała takie historie różne z drugiej wojny światowej. Curzio Malaparte teraz wtedy był um, chyba też korespondentem wojennym i on występował po stronie włosko-niemieckiej i tak dalej. I tam jest taka rozmowa właśnie z jakimś rosyjskim jeńcem gdzieś na froncie wschodnim, który mówił: ho, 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 Niemcy, za was Budionny czeka za Bochem, prawda? Niemcy przeszli Boch, to, to, to mówili dalej, ho, ho, na ho, następni Niemcy, Budionny czeka was, za was za Dnieprem, prawda? Nie wiem, czy dobrze mówię, musiałbym sprawdzić na mapie. No rozumiecie, prawda? Tak coraz bardziej Niemcy sobie szli, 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 a oni ciągle Budionnym straszyli, tak? No, no właśnie. <laughs> Tak to jest, słuchajcie. Tak to jest. Może, może gdzieś, gdzieś jest jakaś tajemnicza granica, ale póki co jej w ogóle nie widać. A propos granicy, prawda? No właśnie, to straszne rzeczy się dzieją tam na granicy. Kim my w ogóle jesteśmy? Kim my w ogóle jesteśmy jako naród? Czy to w ogóle jest jakiś naród? Dzieci wywożone do lasu, tam są mrozy, za chwilę ludzie zaczną umierać. Oni piszą, że chcieliby nawet wrócić, natomiast, natomiast Łukaszenka tam ich z drugiej strony, przecież to co do tego nie ma wątpliwości trzyma, będą umierać, będą zamarzać, a my nie możemy wpuścić parę tysięcy osób, prawda? Mamy świetną demografię, a w ogóle to jakby oni, od, oni do nas weszli, przecież nie są biali, nie są, nie są wierzący w Kościół toruński, to byśmy tutaj, prawda, wszyscy umarli. Przerażające. To jest przerażające, co się dzieje i, i to milczenie, prawda? Przypomina się ten wiersz Woroszylskiego, który też wielokrotnie przytaczałem o, o państwach faszystowskich. No widzieliście tego, tego bydlaka, który za, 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 zagłuszał powsta- powstań, panią powstańca warszawskiego, um, panią Wandę, tak? No to, to, to jest po prostu przerażające, straszne i, i luz, prawda? I luz. Um, Do wszystkiego się można przyzwyczaić i na tym to pewnie polega. Na tym to pewnie polega, chociaż wolałbym, żebyśmy się nie przyzwyczajali, bo skoro miałbym jakoś tak profesjonalnie, zarządczo za, za, zakończyć, tak, bo zaraz będzie koniec, właśnie, uwaga, to będzie ten moment, no to, <clears throat> to trzeba z tym coś robić, a nie się tylko, tylko przyzwyczajać. To byłoby na dzisiaj na tyle. Parę cytacików, jak, jak widzieliście, trochę literatury. Za chwilę wracamy do Was. Do usłyszenia, do zobaczenia. Bye, bye, bye. Bye. Tak.